Powinienem stać na środku, jakbym miał ten.
<laughs> Siemanko, ziomeczki, z tej strony chińskie znaczki i gramy z ekipą
Siema!
<laughs>
<laughs> Dobra, weź, ale siara.
Kreatywny w Fortnite. Weź, idź się zabij.
Kreatywny plus jeden.
Ch- chyba twój.
A ja na dwa kilofy biegam. Haha, menele.
I to jest część druga, projekt magazyn. Ziup.
Projekt magazyn ukończony w stu procentach.
Cały odcinek to będzie projekt, robimy działę.
<laughs>
<laughs> Ej, cały, przez cały...
O, kura jajko zniosła. Już jej nie zabiję, jednak.
A to czemu mnie się zabił?
Kura jajko zniosła. Kura, nareszcie. Dobra, ale mamy...
Wyrzuciłem to jajko przez przypadek.
Ale...
Dobra, co my robimy w tym
Wcale.
Ale wyskoczył kurczak z tego jaja?
tutaj? Potrzebujemy andezyt tak w sumie.
No właśnie bym się cieszył.
Czekaj, spokojnie, wy robicie dół i najpierw zróbcie dół, a ja robię górę, żeby góra na...
Ale ja nie mam już andezydu, ja mam dwadzieścia andezydu.
A ja mam andeżyd.
No i fajnie, ja mam, nie wiem, to, to ten mi daj, bo ja robię z enderzydu, a tam
Nie mam andeżydu już.
Plotkami to zrób, płotkami to... Ale co on robi płotkami? Nie, tak ma być, to fajnie wygląda. Bo to ma być andezyt.
Tak ma być. Plus jeden.
Tak ma być.
Andeżyd to ma być.
Ja gram w tą grę, grałem ostatnio jakieś pięć lat temu i, i teraz.
w tę grę. Prawda, tylko czy się wszystko nagrywa, nagrywa.
Bum, bum. Ja wczoraj nie wiedziałem, jak się robi schody, to czego ode mnie wymagacie.
<laughs> Dzisiaj nie wiesz, jak się stawia dirta. O, patrz, to jest taka skocznia, widzisz?
A. Teraz to już wszystko wiem.
Aha, to jest takie coś zrobiłeś. Wow!
No tak. Wow.
Cześć, zoba- zobaczysz, co ja...
Ale fajnie. Uuu, ale fajowo.
Poszedłem zbierać wę- wungiel.
Ja też zbieram.
Wungiel.
Nabijam se expa, dwudziesty drugi. Czekaj, bo ja nie wiem.
Ja też właśnie na expo poszedłem.
Czekaj, i tu będzie tak.
Znaczy, ile ma...
Cześć.
Jak, który masz poziom K D?
szesnasty.
Ale słabiak. No, żartuję.
No ale jakbym ci powiedział, żebyś brał ostatnie, to byś miał... O, nie wiem, który.
Czekaj, to teraz jak zrobić ten magazyn?
Nie wiem, który miałeś.
Muszę to obmyśleć. Tu wiem, co będzie. Dobra, czekaj, to powiedzmy zrobimy tak, ok.
Ej, na pewno dałeś dobry ten, te I P? No bo nie może wbić ten.
Ship, to jest shipcraft kropka e u.
No dobra, ale trzeba mieć też I P serwera, to bardziej. Tylko o to chodzi.
To shipcraft kropka e u.
No to, ale co trzeba wpisać, yy, tak jakby dodaj serwer i to wkleić.
Mm. Aha, on ma coś takiego, że w nazwie, że pokazuje mi, że w nazwie mojego konta mam niedozwolone.
No, no to bywa i tak.
Muszę zmienić.
La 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 la. No idź, Furion. Aha, bo ty nie masz premki, okej.
No, dlatego.
A to jest serwer premium?
No tak.
Czemu tu dużo z tych Steve'ów biega?
No bo tak lubią.
No to są takie Stanleyki.
Ta, ja teraz jestem elita, elita Adidas, szmaciuro.
Lake.
<laughs> Elita Adidas. Adadis chyba.
Dobra, wyjdź tylko z działki, to cię do, dorąbę. Tym metalowym, diament, diamentowym, diamentowym kilofem cię ojadę.
No dawaj, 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 cześć. No, no to chodź.
Albo nie, czekaj, żelazną siekierą, która zadaje dziewięć obrażeń zadaje.
Chodź, chodź, no chodź, no chodź, no chodź. Tak.
Nie, pal gumę.
Obrażenia dziewięć, a miecz ma sześć, co? A, bo z miecza krytykale się dają, dobra.
E, no nie wiem, chyba trzeba mieć premkę z tego, co mi się zdaje. Co nie?
Mi też się tak wydaje.
Tego serwera.
Wszyscy mają mieć rękę.
A mi, a mi się, a mi nie. Właśnie problem w tym, że mi nie.
Nazbierałem już staka.
Ja pierdykam.
<laughs>
<laughs>
Ale wpadł. Co ty robisz?
Ogarnij się, ja to robię, nie ty.
Jezus, ale ty, nie wiem, wkurzasz mnie już.
Chyba twój.
Ej, taki, taki wystarczy magazyn?
Pokaż. Nie, nie. Jeszcze większy. To ma być na maksa, na całą działkę, chłopie.
O, wungiel.
To ma być ten, dwadzieścia skrzynek z koblem.
<laughs> O Boże, przecież...
Dobra, czekaj, tu jest tak. I zrobimy tak, pyk, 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 pyk,
Wydajność jeden.
pyk. Teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć, Holender.
Przyłóż się do pracy, a nie. Gadasz o czerwonych migdałach. Holender. Aż Holender jasny.
Zobaczymy sobie.
Turniej gramy w Minecrafcie, kurna. Czekaj, wejdę sobie na twojego streama i zobaczymy.
To mojego?
Nie wiesz mojego.
A ja już nie robię streama.
No wiem, właśnie widzę. To ja O B S-a włączę i...
Albo nie biorę na razie tego.
O, halo, co się dzieje? O, i czat.
Dobra, idę, wiem po co mam iść.
Siup, siup. Powrót do gry.
Ten jak koguta zabudował. W izolatce.
Brawo.
A dobrze, że mam działkę daleko. To będę miał dużo odcinków z budowania mojego domku.
Dobra, i nawet go nie zmontujesz.
Mam ci...
Będzie po prostu puszczone dwadzieścia minut, jak stawiasz ścianki, więc nie wiem, czy ktoś to będzie oglądał.
Meblościanki.
O, już mam dwa staki kamienia.
<laughs> Meblo ścianki.
Y, Będzie y, ścianki z tego, z węgla. Ścianki.
E, czekaj, czekaj, bo co ja chciałem zrobić?
Ścianki kurzego.
Będą ścianki z węgla tego.
Potrzebuję... Nie, tak, czekaj, ja potrzebuję tego.
Będą ścianki kurzego.
Czekaj, bo ja miecz gdzieś wywaliłem. Tu miecz. Ja za bamb-, miecz za bambusem wziąłem, czaisz to?
Ile macie już kilofa, bo ja mam połowę.
Ja mam początek. Ja nawet mi się...
Ja mam tysiąc czterysta.
Gdzie ty patrzysz, ile ty masz?
Ile ja?
Najeżdżam na to.
Yy, trwałość osiemset dziewiętnaście na tysiąc.
Ale jak? Ja, ja, ja też najeżdżam na... Ale jak najeżdżać na...
Obrażenia pięć.
Kursorem.
Yy.
Ale gdzie? Na co kursorem? No kurna, debilu.
Gdzie się to pokazuje niby?
Na twój ryj.
Kiedy w głównej ręce.
No, ja mam coś takiego, że najeżdżam ten e, kursorem, myszką na diamentowy kilof i tam mam kiedy w głównej ręce. jeden, dwa szybkość ataku, pięć obrażenia, trwałość tysiąc czterysta.
No ja mam wda-, kilo, wydajność jeden, kiedy w głównej ręce jeden, dwa szybkość ataku i pięć obrażeń.
Trwałość.
Aha!
Jeden.
A nie, to dobra, to już wiem skąd to mam. E, ko-, kuzyn, jak u mnie był kuzyn Sztosi w Minecrafta, to on mi ten... Kuzyn mi to ustawił.
A, no super.
Bo to się jakoś, to się jakoś włączy. Czekaj, czekaj.
Ale duży magazyn. A K D nic nie robi, tylko zbiera węgiel.
No ale już się przekopaliśmy.
<laughs>
Jak coś, to jest już koniec. Mniej więcej.
Pokażcie. No.
Ale jest ciemno, ja pierdykam. O.
Gdzie jesteś? To, że się gdzieś, to nieźle, że przekopaliśmy. Ja nie mogę wejść na te schody.
To trzeba dorobić jeszcze dwa.
Mm.
Albo, de-, albo deski zrobić. Czekaj, zrobię crafting table, bo mi się nie chce iść do domku.
Bambusy się sypią.
Dobra, no, najlepsze jest to, że miałem w E Q jeszcze jednego crafting table'a. Ja pier... Siup, siup, siup. Siup, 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 siup. Nie, nie, dobra, osiem schodków zrobiłem, jest. Trzeba być omnibusem. Ju, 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 dobra, już zrobione jest wejście.
Dobra, spokojnie.
Andezydu nie mam.
To jest tak? Nie, to jest pięć bambusów.
A resztę robimy z bruku. Prawda, kurzy?
Hokus pokus srałem w gacie i już mam po łopacie.
Boże. No to ładnie wygląda.
Dobra. Nie, nie z bruku. Stanley z bruk jest brzydki.
Z bruku. Z bruku robię wszystko, bo nie mam andezydu.
Dobra się. Czekaj, to ja wiem, co zrobię. O kurde, ale będę miał...
Ale tylko tutaj z bruku robię, tylko wejście robię. O. Ale mam downa, X D.
Czekaj, ja wiem, tutaj będzie akwarium. Dobra, tu.
Ale miałem downa.
Dobra, najwyżej wrzucimy tu rybki.
Są rybki? Można wziąć, hodować rybki?
Jest.
To nie wiem, jak się ryby przynosi.
Ale fajnie.
Co, na smyczy też?
<laughs> Na smyczy.
Wiaderko musisz jakoś i tam naklik- kliknąć na rybę chyba.
Hmm, super. W wiaderku będziesz ją niósł?
Hmm, plus jeden.
To będzie news and voice.
Okej, ładnie. To ładnie wygląda.
No pięknie. Zobacz tutaj, pięknie to wygląda.
Ja pierdzielę.
Hmm. No powiedziałeś, że ładnie to wygląda, to już dawno.
Ma ktoś andezyt?
Ja mam.
Anderzydu nie mam.
Ale nie dam, bo robię coś teraz.
O, jest reaction.
dziewięć L Y P I M.
<laughs> dziewięć L
O, nie zniknęło. I M sześć T dziewięć
P I M sześć T.
P M.
A wziął już.
O nie, chłop! Centralnie przede mną! Ja, ale jestem botem, Boże.
Plus jeden. <laughs>
Gdzie jest ten?
A jesteś...
Kura, jajko znosić.
Ale jesteś botem.
Ja też zużyłem trzynaście żelaza.
Idę po piasek ogółem.
Czekaj, to się ryby ogarnie. jedenaście minut nagrywania, jeszcze dobrze.
<gasps> Czerwone kwiatuski przydadzą się.
Nowy panel serwera. Jeśli czegoś nie wiesz, sprawdź tu.
Węgeł. Andrzej.
Jezus, wiecie jak to wygląda? Chodźcie tutaj, chodź Furion.
No idę. Co?
Patrz tu, patrz, świetna droga.
<laughs> Nie. Dywan, zrobi się drogę z dywanu najwyżej. Siul.
No, to by się przydało, fajnie by wyglądało.
I tak mamy dużo wełny.
Ała.
O, a tu mam genialny pomysł, to z tym można zrobić.
Trzeba iść ten, na wyprawę po andezyt.
Plus jeden.
Cały odcinek będzie po tym, jak idę po andezyt.
A nie,
Jup.
a nie lepiej po prostu tutaj się wkopać? Tak nisko? Tutaj zrobić po prostu, patrzcie tu. Po prostu tak zejście.
Ja, hmm, hmm, czekaj, czekaj, jak coś nie róbcie tego, co ja robię. Ja robię ten, ja, ja muszę zaraz.
O, węgiel.
Ja muszę iść do siebie, bo ja to mam u siebie. Ej, za, za akcję, weź w Stanley albo Kaleniarz wpisz T P akcję, bo mi się nie chce biec.
No siema.
Nie jestem na piasku.
Ja jestem na... w tej kopalni, znaczy w magazynie.
Czyli bo ja poszedłem czegoś poszukać. O, mam.
Co ja robię ze swoim życiem?
Żyjesz. Oddychasz. I nic więcej ciekawego.
Tak, jesteś pewien? Zobaczymy dzisiaj na treningu.
<laughs> T P A Stanley.
T P A.
J B, J B. YouTube.
Prośba o teleportację zaakceptowano.
Stanley, Stanley YouTube.
Wee.
Stanley YouTube.
Stanley youtuber.
Yeah, boy.
Mucha mi lata, kurde, a, walej zaraz kwara na wrząchie. Zrobimy sobie akwarium. Oh she! Here, here, here we go and not again.
Here we go again.
Bang!
Opuścił piekło. Bobka Gienia.
Ba
Ej, patrz, ja tutaj robię schody.
no. Ja. Psz, psz. O! Zajebiście, zamarzło nam.
Co?
Niesk
Woda? Czyli pada deszcz na dworze, znaczy śnieg?
Nieskończone źródełko mi zama za zamarzło.
Kto tutaj to wlał?
Ja.
Ale po co?
Ja jestem debilem, później będę musiał coś zrobić. No po co ty tu włazisz? Ja.
Ale po co? Ale dlaczego?
Dobra.
Siema. <laughs>
Autist.
Ej, tutaj też by się okna przydały.
Tam okna będą w tym wejściu naszym. Chyba.
No tak, o to mi chodzi. Dzięki, dzięki. Jesteście wszyscy świetni. Dobra, co my robimy z tym magazynem? Bo K D S, nie wiem, jest, robi jaja.
Włóż do ryżu. A gdzie jest kadeniarz?
No ja nie wiem, czekam aż mi się jedna rzecz przypa- jedna rzecz przypali.
No. Projekt magazyn.
Jaka? A to nagraj kolejny odcinek.
Zobaczyć.
Nie, no, ja nagrywam.
To współczuję widzom.
Czemu?
<laughs> Nie wiem. Tak o.
A, se pływam w akwarium. Atrakcja. Dziecko w akwarium.
Ale debil, <laughs> zaraz zginiesz. <laughs>
Czemu?
Nie wiem, tak o. <laughs> Kurzy się wkurzył.
Zostałeś ograny na I Q.
Nie.
Już mi tam nie ma.
No wiem, że cię tam nie ma, wow. Po prostu się tepnąłeś albo cokolwiek.
Nie, nie da się tepać pod wodą.
Ale nie byłeś pod wodą.
Nie, wcale.
Wcale nie byłeś. Tramy, bitch.
Trapy by.
Tramy, bitch.
Panie pasterze moim.
Jezus K D, ale ty masz autyzm.
Co? Ja mam kilo, który się nazywa szmata.
Zr-
<laughs> Ja.
Tylko.
<laughs>
Ja.
Szmata.
Chłopiec z problemami.
Y, Wydajność dwa i niezniszczalność dwa.
Ej, macie ten?
To jest...
Deski?
Nie mam.
Ty jesteś deską.
Panie z pasterzem.
I...
O, o mam świerkowy pięć.
Ja pierdzielę, jeszcze ja tu jakiś dzban kobla zbudował.
Do, re, mi, fa. O.
Ej, bo tu może by się rusztowanie przydało.
A tak, dobra. Już rozumiem, jak się robi kolorowe szkło. Ani w zielonym pasie mnie, spokojny prowadzi mnie.
Dobra.
Pan jest pasterzem.
Kolejne mi zamarzło.
I my gram.
Panie księdzu, to pan?
No kolejne szkło. A w sumie mogłem tego nie niszczyć. Bangle. Koza.
Pan jest pasterzem moim. Co to jest?
Czy ja co, jak to wtedy?
Dobra. Ale ty zrobiłeś...
Ale co kto zrobił? Yy, kto się wymieni za dwadzieścia złotych diaksowy kilof enchantowany?
Lol.
Dobra, dam ci enchantowany kilof.
Nie, nie opłaca się.
Yy, zużycie prawie zero, tylko na jednego hita zejdzie. Yy, enchant. Yy, laskotek na płotek. Elo.
Serio tak, tak zrobiłeś?
Jestem łyba, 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 łyba.
<laughs> Nie. No wyłaź.
Potrzebne ci jest czerwone szkło?
Nie.
Bo ja takie mam.
Ja. Czemu? Wow, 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 wow. Ale, ale, ale skill. Proszę państwa, co tu się dzieje?
Ja nie mam już miejsca weku.
Tam będzie goły Stanley pływał.
Co ty gadasz?
Będzie tam na golasa pływał.
Co ty piszesz, bo ja cię nie słyszę.
No, masz to te krzywe nogi jak strasz.
Ale ja mam fajny kilof. Wyślę wam jak... Czekajcie, idę po ładowarkę.
Dobra, Stan Stanley, włącz, włącz P V P na swojej wyspie, to cię zgniotę.
La, la, la. La, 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 la. Ja bym cię zgniótł moim mieczykiem.
Mhm.
Pięknym, ładnym.
Tak, chyba, chyba Huzoń albo Kilauro.
Nie mam. Nie posiadam takiej rzeczy.
Dla mnie to nie ma totalnie sensu cheatować w Minecrafcie, Boże.
Mhm. Plus jeden.
Plus jeden. No, plus jeden K D.
No, plus jeden, plus jeden. Przepaliło się gówno? Tak. Dziękuję bardzo. A ogólnie ktoś wyrzucił itemy. Wkładam. Y, drewno ktoś wyrzucił.
Kurna, jak się robi płytki do ciula waf.
<laughs> Ja. Bot Tasio.
Możesz przestać, bo to jest wkurzające.
Dobrze, dobrze, Stanisławie.
Dajcie... O.
Nie żartuję.
Jak się robi płytki, serio, bo nie pamiętam.
No takie dwa poziomy z drewna.
Ale ja nie wiem, jak ty byś chciał.
No takie zwykłe, no Jezus.
No dwa poziomy z drewna. Czemu mówisz o Jezu, skąd mieliśmy wiedzieć, jakie chcesz?
Bo jestem wkurzony.
Stanley, a może... Nie, no w sumie nie.
A tak, dobra, ja pierdykam, ale mam downa.
No kto zamurował kółę? Kółę mam...
Ja zaraz, zaczekaj.
Ja ile mam? Trwałość tysiąc pięćset sześćdziesiąt. I jak jeszcze coś zniszczę, to co, będzie mniej trwałości? To nie. Wow.
Nie niszcz tego jeszcze, no. Ale ty masz autyzm.
Dzięki.
Jesteście wszyscy świeci.
Dzięki, dzięki. Tak naprawdę teraz, jak tak mamy, to nam, jak tak będziemy mieć.
Dobra, jest dobrze. Siema. Ty masz downa. Re, super. Jeszcze się jarasz. Ale ładne. Co ty żeś zrobił? Ja pier...
O, otwierasz sobie, nie?
Jesteśmy tacy biedni, że nie mamy tych rybek, dlatego postanowiłem wrzucić tam <laughs> Andes.
Ale nie, ja mogę iść po rybki, tylko dajcie mi ten.
Spokojnie, kondoniarz jak na wojnie. Używasz mózgu, osiągnięcie.
Ty jeszcze nie zdobyłeś tego.
Ja już to dawno odblokowałem.
Tak, no.
Już to widzę. Ty i odblokowanie jakiegoś umysłu.
Czyli to jest dotąd. A... Ale nasz magazyn jest kijowy. <laughs>
Czemu?
Ty jesteś kijowy.
No zobacz.
Przecież tam tylko rybki są.
Mieliśmy robić magazyn.
Gasem, a robimy rybki. <laughs>
No bo ja robię wejście do magazynu. Jezu, co za debil tu położył jakieś trapdory.
A ja... No ten, kadeniarz.
Ja.
Ja, żeby nam nikt nie wszedł do magazynu. Nikt nie wszedł do magazynu.
Jezus.
Bo ci...
Przecież to jest moja działka. I tak nie...
No ale normalnie sobie może ktoś wejść, jak nie zrobimy żadnych drzwi
No właśnie.
No i tak nikt nie otworzy drzwi.
ani nic.
Nie wiem tego.
Ale my nie mamy żadnych drzwi.
No właśnie.
Ale chodzi mi, że nie otworzy skrzynki na przykład, o to chodzi. What the fuck.
Ale T N T-ka postawi i zapali go.
Tak, nie może.
Przecież nie może stawiać nic. Jezus, ale ty masz downa K D. Wiem, że nic nie widać, bo jesteśmy w kopalni. Znaczy, to nie jest kopalnia. To jakaś kupa.
Ryby. Sz- Szmule, szmule, szmule. Szmule, szmule, szmulencje, szmule, szmulencje. Nie ma żadnych szmuli w wodzie.
No nie mogę tu być. Ja.
Ale ładnie. Ej, ładnie tutaj mamy. Tylko to trzeba zniszczyć.
La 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 la.
No tonę!
No nie.
Aha, bo ja mogę tak płynąć w sumie.
Czemu?
Ej, ty, bo...
Zaraz, zaraz zginiesz.
Ej, bo przypisujcie znaki. Ej, ja umrę!
No bo wyle, wylat. O nie, ja też skoczyłem. Czekaj. No kurna. Ej, ja zginę. Jak płynąć?
O,
Jej!
O, dobra.
Kaldeniusz. Jedyny uczestnik.
Ej, ej, weź. <laughs> Jest! Wyjdź! No jest! <laughs> Nie wchodź tam nigdy więcej.
Chciałbym znaleźć morze ogółem.
No co? Patrz, Stanley, co to jest? Zobacz. Co to jest? <laughs>
No pięknie to wygląda. Czekaj, siup.
O, bo już dwadzieścia pięć minut odcinek. Dobra, mam nadzieję, że się podobało.
<laughs>
Do następnego. Cześć!